Słoneczko. Dobra, weźmiemy duo z Wilczkiem.
Także zapraszam.
A czemu ty mnie?
A dobra, to ty mnie.
No to żadna różnica. Zagramy sobie duo. Eee, dawno nie nagrywałem, także się pochwalę. Wylosowałem Gale'a. No i dostałem Edgara na święta. Także cisnę teraz Gale'em.
Ja też dostałam hejtę.
No to weź, miałeś Edgarem grać chyba, nie?
No wiem, będę grała Edgarem, tylko chciałam...
Dobra, to lecimy. Lecimy?
No, ciśniemy. Nie?
Dobra. W tle muzyczka randomowa, ale może być nie słychać, bo jest wieczór i zazwyczaj głośniej nagrywam. Pamiętaj, żeby nie iść koło mnie tak blisko. W razie jakby nas dopadli, to żebyśmy obydwoje nie zginęli.
Wiem przecież. O, do ciebie znalazłem Aleksandrę. Wiem, jestem... Uciekłam. Ja chodź. Ja uciekłam. O. O.
Nie pykło, co?
No, ale nie wiem. Chciałam
Dobra, ale uda mi się uciec, także luzik.
jednocześnie chciałam trafić w jednego z osób, ale jednocześnie chciałam uciec. No nie? Chyba go
Przeżyłaś? Dobra, zawijaj i uciekaj. <coughs> Sorka. Ale siedzi mi na plecach. Ach, czasami. Lepiej.
jednocześnie przesuwam na ciebie, bo oni będą mieli.
Co ty, ej?
Miałam uciekać, bo jest bardzo low.
Chyba tego nie przeżyję.
E. Co się
Tam masz dwa cuby. I uciekaj dołem.
Ło.
Ech. Dobra, zaczynamy od minusa. Super.
No ja od zera.
Play five match in a team. Dobra.
Rozegraj pięć meczów w drużynie. Ty masz po angielsku, wiesz?
Tak. Ja jakoś tak... Kiedyś ktoś mi nawkręcał, że po angielsku się lepiej gra i tak zostawiłem już.
Dobra, tylko tym razem nie róbmy tego tak jak w poprzedniej rundzie.
Czyli...
Czyli nie przegrajmy.
No jakbyś nie lagowała tam gdzieś nie wiadomo gdzie. Stałaś, nic nie zrobiłaś i cię zabili.
No. Ech, no.
Ale fajnie jest w Edgarze to, że on się sam ładuje ult, no nie?
Tak?
No.
Nie zwróciłem uwagi. Znaczy niby zwróciłem uwagę.
O. Pomocy. A co ten ma obok te? Też masz tutaj.
Jakiś tryb pewnie jest dodatkowy.
No nie przetrwamy tego.
Dlaczego mamy nie przetrwać?
Tego nie zabili. Przetrwamy jeszcze.
Ale no.
No ale nawet drugie miejsce nie jest źle.
No, dla mnie bomba. Plus siedem.
Ja usłyszałam plus jeden.
Plus siedem. Fajnie, że jest ten event na złoto. Zawsze na plus.
No.
Chociaż ja mam sporo złota, bo ja mam cztery tysiące złota.
No ja też podobnie. Bo ja w ogóle tego złota nie dawało.
Niby można sobie kupować za złoto te e, gadżety.
No można.
Ale ja zostawiam na ewentualne upgrade'y postaci.
To chyba uciekaj.
No staram się.
Będzie
Cztery drużyny, czyli na razie na minus. Chyba zmienił się deko ten wygląd tych zabijanych.
Tak.
Nie?
Tak. Złoto są. Teraz zostawię tej ulta do uciekania, nie?
Spoko.
Bo ten Lu jest za mocny. Nie, to nie jest event, tylko jak Lu atakuje, to nas spowalnia.
Aha.
Lepiej run bym dała. Ja będę kamperką.
Trzy drużyny na szczęście już tylko. Także
Ty wiesz, że to by było widać, nie?
spoko.
Oj.
O, ale dałem ciała.
To chyba nie miało tak wyjść. No nie.
Mam plus trzy, także i tak jest nieźle.
No, ale to chyba trochę nie miało tak Już.
No trochę inaczej mnie. Jakbyśmy poszli obydwoje na niego. Ja nie, nie lubię tego ulta. Ten ult jest fajny, jak się ucieka, ale ja zapominam o tym i zawsze sobie, wiesz, odpycham przeciwników tym ultem.
No.
Nawet jak nie chcę ich odpychać, bo jak uciekam, no to spoko, to ten ult jest naprawdę okej. Ale jak nie chcę uciekać, a zapomnę o tym,
Przyzwyczajenie klikasz ult, tak?
no, znaczy z przyzwyczajenia, no kurde, no, jedyna szansa ratunku w niektórych sytuacjach, nie?
No. Ale tylko w niektórych.
Pięć drużyn.
Jak teraz przegramy, to będzie źle.
Na razie tylko raz przegraliśmy, a trzecie miejsce nie uważam jako przegraną.
Nie. Myślałam sobie.
Wszędzie tam, gdzie są punkty jakiekolwiek, to nie jest przegrana.
Zabijają.
O kurde, jakiś lagers. U mnie, a u ciebie?
Nie. O, miałam zaatakować tamtego. Ło. To co takiego zrobiła?
jedenaście. <laughs> jedenaście cubów.
O!
O!
Kamperzy.
<laughs> Co miałem zrobić? Przecież miałem za mało H P, żeby ten...
Znaczy, jak to zmniejszowania. Zero. Czemu wyszedłeś?
No chciałem zobaczyć, ile mi wpadło tych.
Puszek?
No.
Mm, jest chyba więcej nie.
No.
Nie wiem.
Ale to nie wiesz jakiegoś, co ten... Co ma nie wiadomo ile. To ja zagram teraz Gale, Edgarem, a ty Gale'em. Co ty na to?
Dobrze.
A to Gale też z Afriko był?
Ja nie. Ja wylosowałam Gale'a. Wiesz?
Ja niedawno wylosowałem.
Ja wylosowałam, patrz, jak był pierwszy, pierwsza skrzynka z... Pierwsza skrzynka trzeciego tego.
Dobra, przecież aż tak szczegółowo nie musisz mi opowiadać.
Tylko jak ja rozwalę tę skrzynkę, będziemy czekać, dobra? Weź nie zbieraj tego cuba, tylko idź się do krzaków.
No jak mam zebrać, jak naokoło jest?
Przecież mówię, żebyś nie zbierał.
Chciałam, chciałam, żeby tutaj przyszli, a my byśmy ich ubili.
Ta, pobili, jak oni mają, zobacz ile cubów.
To ja miałam je zebrać. Staram się go ubić, ale on idzie czekać na gościa.
A niech czeka, tamten będzie bez cubów.
Zabił mnie.
Za dużo miał. Ale plus siedem jest nice.
Jest no.
<laughs> O! Mam dwieście pięćdziesiąt. Czekaj, może mi wpadł... O! Będę miał Brawl Pass. Do odsłonięcia.
Kurde, ja na Gale, ja na Gale nie mam żadnych zadań, więc wezmę sobie kogoś na...
Big Boxa, dawaj. Big Box z trójką to chyba nie wpadło nic, nie? <laughs>
Wezmę sobie kogoś, nad kim mam zadanie, dobra?
A jednak coś mi wpadło, żeby gemy, żeby gemy. E.
A, e, najgorzej.
Gadżet do Poco. Akurat ja lubię... O! Akurat ja lubię ten...
A, sprawdzę najpierw jakie
Megabox mam następny. Dobra.
Wygraj osiem razy z Leon.
O.
Ja teraz będę robić zadania. O, shit.
Rank czternaście bierzesz postać?
No, nie mogę?
No w sumie możesz, tylko że dobierze nam o wiele trudniejszych przeciwników. Niby rank czternaście to jeszcze nie tak trudny, ale no... To nie rank dziesięć, nie?
To mnie to obchodzi. Mi kiedyś dobrało tego. Mi kiedyś, mi jakoś, nie wiem, trzydziestą rangą dobrało to.
Uważaj, bo znowu dedniesz.
Skoro się zakręciłam.
Co ty robisz w ogóle?
Co? No co?
Kręcisz się, wiercisz.
Nie no, panie tak.
Ten to ma w ogóle dziesięć kubów, to nie idźmy w jego stronę, bo nas złoi jak dzieciaków. <laughs> Jaki gamoń. O, ale cud, że to przetrwałem. Bo wystarczało, żeby raz strzelił.
Gdzie to jest?
Zdążył? Nie.
O, chyba.
Nie my mamy z nimi szans. Jeszcze to takie dwie porąbane postacie, że masakra. <laughs> O, rank osiem. Nie, rank sie-, rank siedem mi wpadł.
Ja mam piętnaście. A mi piętnaście. Ja tutaj się trochę bardziej boję, nie? Bo mam piętnastą rangę.
No fajne takie lightowe granie. Zawsze jak gramy razem, to tak sobie lightowo gramy. Modlę się zawsze, żeby nie było, kurde, lagów.
No.
Bo z lagiem...
A bo gramy rano, to zawsze mamy
No o tej godzinie u nas to słabo jest z netem.
A mi kiedyś nawet zerwał inwalidzie.
Co ty, ej? Ja myślałem, że ty jesteś koło mnie. <laughs> A to mój przeciwnik i mnie ubił. <laughs> To jest masakra, czasami mam takie zawiechy.
Ja, ja, ja kiedyś myślałam, że ja jestem z innym gościem, bo miał takie
<laughs>
i ja i takie, ja takie, co się dzieje, czemu on gdzieś, czemu moja postać gdzieś tam idzie, a ja stoję jakimś zielonym. <laughs> I zapomniałam, nie? A, o nie!
Chyba dedasz.
Tak, bo ja próbowałam się ubić z tamtym gościem, a nagle mnie jeden od tyłu.
Ole kurde, kampił tutaj w krzarach, a ja sobie stałem <laughs> na, na lajciku. <laughs> Plus cztery.
Ja tutaj coś mnie dobiło.
Dobra.
Dobiło mi jedną skrzynkę.
O. Na Brawl Passie?
Mhm.
Mam cztery tysiące złota.
Kurde, mogłam tego lu. Ale nie mam.
No i co? Dajemy.
Fajnie by było, jakbyś kupił karnet jednym, to byś miał już na wszystkie, nie?
A ja nie mam tyle gemów. Zbieram gemy, żeby kupić sobie karnet. Mam, mam już sto dziesięć.
No ja też zbieram, ale... Ja też zbieram, ale szkoda, że nie mogę nawet zobaczyć, ile już mam.
Gramy?
No.
Dobra.
Bo ktoś mi się wlogował na konto.
Jak to?
No nie wiem. I teraz mam na minusie.
Zawsze dajesz komuś pasy i potem się dziwisz.
Nikomu nic nie dałem.
On rybami rzuca? <laughs> Fajny ten skin. Z tym szarkiem.
O. Ło.
Ja go kupiłam, bo jak go zobaczyłam w sklepie, ostatnia szansa chyba. Nie? To go musiałam mieć.
Żyjesz. O kurde, kampa, uciekaj. Nie biegnij dalej. Tam będzie jakaś kampa. <laughs>
<laughs> Ja na sam dół musiałam uciekać.
Może być ciężko wyciągnąć z tego jakieś punkty.
Wiem.
<laughs>
Tak, tam już mają jedenaście punktów. To jest Gale. Tutaj Nita się ukrywa. Weź uciekaj.
Ej, za krótkie ręce ma. <laughs>
Chyba twoje. Kurde, zaraz mnie jej Nitę zabiję. Albo ona. Czekaj, prędzej jej Nitę. I ona.
Ale.
Dobra, trzecie miejsce nie jest źle.
<laughs> Tak, ja mam plus cztery.
A ja plus jeden. Ej, czekaj, ja już nie zrobiłam tego zadania? Nie.
Właśnie myślałem, że więcej mi wpadło tych... No. Tego czegoś.
W ogóle pana to.
<laughs> Poczekaj.
Pana moje wyspy.
Wow. Nice.
On już wyszedł z gry. Więc no. Nie wiem, mogę spróbować Mortisem szczerze. Może się to nie udać, ale...
No ja mam teraz z długim zasięgiem postać.
No ja, ja mam z krótkim.
Mortis jest fajny, ale ja nie mam Mortisa.
Serio? Nawet nie masz, nie masz, nie masz normalnie, czy, czy nie masz skina?
Nie mam normalnie. Nie wylosowałem.
Ja już wylosowałam dawno temu. To był mój pierwszy mityk, tak by the way. Wiesz?
No.
Ja byłem na to się wydarłam i Franka trafiłam.
Franka też chyba nie mam.
Weź się.
Chyba jesteśmy w pośrodku. Między młotem a kowadłem. No niestety, dedam.
Mogę mieć takie miliony, o nie, nie,
Dobij go.
nie, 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 Dobra, na szczęście utrzymałam tutaj piętnaście sekund, no nie?
Dobrze, dobrze.
Tutaj powinna być kampa, ale nie ma. O dziwo.
Nie, wszyscy tam byli. <laughs> Wszystkie drużyny tam były.
Ale mnie załatwił.
Zjadłaś?
Nie, postawił ścianę, jak ja go biłam. A ja mam przecież taki zasięg, że wiesz.
O, ale to był fart.
Ja nie dam rady.
Ech, dasz radę.
Musiałam, sorry. Ale musiałam się zabić. On mnie wtedy sam.
Cztery sekundy wytrzymaj.
Nie, jednego brakuje.
I'm coming, I'm coming. Hold on to your hats.
Bo go odrobił. I tyle samo.
Gale, you silly sausage.
Żebyśmy mieli takie małe pole, nie? Tak,
<laughs> Wolałem się sam zabić.
Było zero, było zero sekund, wiesz?
<laughs>
Zero sekund do mojego od, odrodzenia normalnie.
Dobra, ostatni fight w nagraniu. No także teraz musimy przynajmniej drugie miejsce zająć.
No pierwszy raz.
<laughs> Nie, mieliśmy już nawet pierwszy raz.
A czemu ty tak tego Gale'a teraz kupiłeś?
Co?
Trzymajmy się na razie na górze, póki możemy. No nie?
Dobra.
Poszukajmy sobie skrzynek i ewentualnie beczki.
A to na tej planszy to jest tak mało skrzynek, że masakra.
A ja raczej się schować, bo ja to wejdę w krzaka.
Ech. No, czemu ty uciekasz? Z kampem, kampę miałaś, trzeba było ją z zaskoczenia pyknąć. Dobra, na koniec był jednak nie win, tylko przegrana.
Bo on mi wszedł do krzaka i mnie widział.
Nie widział cię, przecież ja widziałem, jak to wyglądało. Trzeba było się przyczaić i ciach, ciach, ciach. No szans nie miałeś za wielkich, bo miał chyba z dziewięć kubów. Dzięki za oglądanie. No i co, do następnego nagranka. Trzymajcie się, narka.
No rest.